Dzień doberek, dzień doberek, witam. Jak widzicie albo i słyszycie, o tutaj deszczyk sobie pada równo, okularki zakropione deszczem, bo Michaś był kupić lokalny przysmak, rogale marcińskie. Tutaj nie będę reklamował firmy, ale jest. Nie wiem, jak tam macie świadomość, wiedzę, natomiast w Poznaniu i najbliższej okolicy króluje tutaj rogal świętomarciński, związany tam z tradycją świętego Marcina i każdego roku na 11 listopada, czyli akurat tak się składa, że mamy dwa święta, świętego Marcina i święto Niepodległości. Na 11 listopada jest maraton rogali świętomarcińskich. Rogal jest certyfikowany, jest oznaczony w Unii Europejskiej jako produkt regionalny, w związku z tym jest określona receptura. Wiele piekarni to robi, natomiast nie wiedzieć dlaczego, z każdej piekarni inaczej smakuje. Michaś co roku robi taki mały maraton sobie, aby spróbować różnych smaków z różnych piekarni. Jedne są lepsze, jedne są gorsze. One tam mniej więcej trzymają swoje parametry. No i w tym roku nie inaczej. Już od środy pochłonąłem dosyć dużą ilość rogali marcińskich. Dzisiaj, tak jak wspomniałem, mam kolejną piekarnię i kolejne rogale na tapecie. Będziemy próbować degustować, co im tam wychodziło najlepszego. No i teraz pytanie do Was. Czy Wy również, że tak powiem, hołdujecie tradycji i macie rogale świętomarcińskie w innych częściach Polski? Czy to tylko jest stricte Poznań i Wielkopolska? A może zamiast rogali macie jakieś inne przysmaki, które, że tak powiem, wcigacie? No i temat numer 2, który jest chyba najważniejszy dla wszystkich grubasów. Czy w ogóle jadacie takie przysmaki? Bo rozumiem, że wiele osób walczy z kilogramami, wiele osób jest na diecie, wiele osób trzyma czystą michę. No i teraz pytanie, czy takie wyjąteczki sobie robicie właśnie z okazji takich świąt jak Święty Marcin? Ja osobiście nie potrafiłbym, że tak powiem, odpuścić sobie tematu. Nie wyobrażam sobie Świętego Marcina bez rogali, więc tutaj akurat to już jest wliczone w moją dietę, przewidziane i w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Dupa rośnie, okej, natomiast no, są takie rzeczy, kiedy podniebienie i endorfiny, które się wydzielają po zjedzeniu, biorą górę. Dobra, nie przynudzając, życzę wszystkim miłego weekendu, bo mimo tej pogody myślę, że jeżeli pogoda jest w głowie i w sercu, to można spędzić bardzo fajnie, mile weekend. I w tym momencie chciałbym od Was uzyskać dwie informacje. Po pierwsze, czy grzeszycie, robicie wyjątki z okazji właśnie takich świąt? No i drugi temat jest, czy we wszystkich częściach Polski znacie, czy w całej Polsce, albo gdzieś jeszcze, znacie te przysmaki poznańskie, tutaj rogala świętomarcińskiego, czy może w tym momencie macie jakieś inne przysmaki regionalne? Może zróbmy taki wielki, wielki test, quiz, co w jakim rejonie się, że tak powiem, świętuje, czym się świętuje i co się jada. Dobra, nie przynudzając, wszystkim życzę fantastycznego, długiego weekendu. Pamiętajcie, grzeszyć, ale z głową.
Po tym długim weekendzie przychodzi 12 dzień listopada, no i trzeba wejść na wagę i żeby się nie zdziwić i nie żałować, cholera, po co ja to jadłem. Także trzymajcie się, do potem.